Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Nadstaw ucha śliczna Márcio. Jest to komiks, za który odpowiada Marcelo Quintanilha. Natomiast sama pozycja została wydana przez wydawnictwo Timof Comics. Powiększony format, twarda oprawa. Pozycja prezentuje się właśnie tak, jak możemy obecnie zobaczyć. Tutaj mamy oczywiście tył okładki. Cena to osiemdziesiąt dziewięć złotych. Co do samej historii, możemy właśnie przeczytać sobie sam krótki opis i powiem Wam szczerze, że komiks pierwsze, co mi się skojarzyło, kiedy dowiedziałem się, o czym jest i jaką porusza tematykę, to przede wszystkim pozycja Mandioki z... Nie pamiętam tego tytułu, to było chyba Tropicana City, czy, czy jakoś tak, ale chyba wiecie, o co mi chodzi, czyli komiks, który porusza tak naprawdę życie ludzi żyjących w faweli. Tutaj bardziej Rio bym powiedział, mi się, nie ukrywam, podobało od wydawnictwa Nonstop Comics, które było świetnie wykonane, zarówno jeśli chodzi o oprawę artystyczną, jak i samą historię oraz formę wydania. Natomiast pozycja Mandoki, Mandioki no troszeczkę odstawała. Przede wszystkim warto wspomnieć, że tam mieliśmy mniejszy format, miękką oprawę i nie był to kolorowy rysunek, tak jak w przypadku tutaj czy pozycji Rio. Natomiast same kolory, które tutaj widzimy, są one takie dość nietypowe i ogólnie styl artystyczny jest dość ciekawy, nawet bym powiedział troszeczkę zaskakujący, bo przede wszystkim skóra ludzi, ona tutaj wygląda troszeczkę inaczej. Ja bym powiedział, że to jest taki kolor fioletowy, wymieszany z jakimś, nie wiem, niebieskim może, ale no dość, dość nietypowo jest on przedstawiony, gdzie możemy też zauważyć, że nie wszystkie osoby, które tutaj są pokazywane, tak mają. Choćby nawet tutaj jest to kolor wpadający trochę w taką, bym powiedział, zieleń? Może miętowy kolor, jakiś pistacjowy. Tak zdecydowanie to właśnie było takim dla mnie troszeczkę zaskoczeniem. Mam wrażenie, że chyba chodzi tutaj może o po prostu, no najprościej mówiąc, odcienie skóry, które ludzie mają po prostu i tutaj Tak mi się właśnie wydaje, że artysta miał taki zamysł, kiedy tworzył właśnie tą historię i te rysunki. Natomiast właśnie sama historia odpowiada właśnie o Márcio, która jest pielęgniarką. Jest pielęgniarką w jednym ze szpitali. Sama oczywiście mieszka właśnie w faweli, czyli w tych takich miejscach, gdzie nie oszukujmy się, w porównaniu do innych, że tak powiem, mieszkańców w Brazylii, no to jest taka biedota. Biedota, która żyje w trochę takich, użyjmy określenia, slumsach. Natomiast sama w sobie jest postacią bardzo pozytywną, bardzo uczynną i dobrą tak naprawdę. I jej córka, no, jest dla niej niesamowitym problemem. Jest to młoda dziewczyna, która chce się bardzo dobrze nosić, że tak powiem. No i wpada niestety, ale w sidła tych gangów, tych narkotyków, tych tak naprawdę takich nielegalnych transakcji związanych z używkami i matka jest tym po prostu zdruzgotana. Jest zdruzgotana, natomiast jej partner, który wychowuje, jeżeli możemy użyć takiego określenia, wychowuje właśnie jej córkę, kiedy pomaga swojej wybrance serca Márcio, no nie jest zbyt akceptowany. To jest na tej zasadzie, że nie jesteś moim ojcem i nie będziesz mi mówił, co mam robić. I to wszystko tutaj się właśnie ze sobą przeplata, czyli widzimy z dwóch perspektyw tak naprawdę historię, która została przedstawiona. Pierwsza jest właśnie z perspektywy naszej głównej bohaterki, matki, a zarazem kobiety, która pomaga ludziom i czuć w niej taką naprawdę sympatię. Chcemy ją lubić, chcemy poznawać dalsze jej losy, bo ona naprawdę ma ciężko w życiu. Praca jest trudna, no bo jednak cały czas pomaganie ludziom, aby nie popełnić jakiegoś błędów, nie jest takie proste. Dodatkowo dochodzi właśnie córka, której nie da się w żaden sposób zresocjalizować, oraz partner, który widzi to wszystko, no i jednak stara się pomóc, stara się pomóc. I to, co on robi, jaki wykonuje manewr, jak się poświęca przede wszystkim, jest naprawdę niesamowite. Nie będę wam zdradzał oczywiście, co on robi, natomiast mogę wam powiedzieć, że to było naprawdę świetne zagranie i chyba jedyne możliwe, bo też sam, mimo podjętych prób aby porozmawiać z córką swojej ukochanej. No niestety <clears throat> to wszystko nie udaje się po jego myśli. Co się tam dalej dzieje? To już pozostawiam wam. Warto wspomnieć, że mam takie wrażenie, to jest pewnie przypadek, ale w sposób, jaki tłumaczony jest choćby nawet ten komiks, jak się mówi na przykład co nie, to tu jest nie. Nie, nie ma w ogóle słowa co, tylko jest cy. Nie wiem, czy to wynika z faktu języka tego i jest to tak przetłumaczone, ale mi się to trochę kojarzy z kabaretem Paranienormalni. I to jest ta chyba Mary, Ma, Marysia, Martynka, co zawsze się przebierał jeden właśnie z komików i cnie, cnie, na zasadzie takiej troszeczkę durnowatej, wręcz bym powiedział, nastoletniej dziewczyny. I tu właśnie tak jest przedstawiona córka Marcy. I powiem szczerze, no nie da się jej lubić. Jest wulgarna, jest wręcz taką postacią negatywną do tego stopnia, że nie szanuje nawet własnej matki, nie szanuje jej, mówi jej po imieniu, ale dochodzi do pewnego ciekawego momentu, w którym właśnie on tutaj mniej więcej się dzieje. Właśnie wtedy tak naprawdę dowiadujemy się, znaczy dowiadujemy się, ma miejsce coś, co po prostu zmienia całe podejście nasze do tego wszystkiego i do tej historii, która wydawać by się mogła zmierza w takim tragicznym wręcz kierunku, jeśli chodzi o finał. Ale pozostawiam to wam, aby odkryć, bo jest tam pewne zaskoczenie, nawet bardzo duże zaskoczenie względem właśnie nawet samej córki naszej bohaterki oraz jej samej i partnera, który no, ucieka na swój sposób, tak lekko wam zaspoiluję spod topora, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Także naprawdę bardzo ciekawa historia, taka, bym powiedział, dorosła. Na pewno nie jest przeznaczona dla młodszych odbiorców, tylko dla osoby dojrzałej, która potrzebuje czegoś nietypowego. Warto też wspomnieć przede wszystkim, że ten komiks został nagrodzony w Angoulême w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Także no dopiero co tutaj złapiemy zaraz może ostrość, abyście mogli sobie właśnie to przeczytać. Więc tak, to był nagrodę zdobył, nie wiem jak to wymówić prawidłowo, ale myślę, że mi wybaczycie. Także tak się prezentuje ta pozycja. Naprawdę jest tutaj dużo zwrotów akcji, są elementy, które zaskakują, są elementy tragiczne, a zarazem jest historia, która właśnie pokazuje, jak ciężko jest żyć w tamtym regionie i jak trudno przede wszystkim przetrwać, bo nasza bohaterka, którą widzimy właśnie tutaj na okładce, ona przede wszystkim musi przetrwać i pomóc swoim najbliższym, nawet jeżeli będzie musiała się posunąć do naprawdę, wręcz bym powiedział, bardzo drastycznych no, rzeczy tak naprawdę. Więc tyle z mojej strony, dziękuję Wam bardzo. Jeżeli macie ochotę, możecie nabyć ten komiks. Na dole tutaj gdzieś w opisie znajdziecie link, gdzie możecie to zrobić. Są tam też linki oczywiście do moich mediów społecznościowych, do możliwości wsparcia mojej twórczości, ewentualnie nawiązania współpracy. Kciuk mile widziany, abyście polubili ten materiał, oczywiście skomentujcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. No i nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek, będziecie wtedy informowani na bieżąco, że na moim kanale pojawiły się jakieś materiały i nic Wam nie umknie. Tymczasem ja z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.